Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Polecam kupno dzisiejszego numeru Do Rzeczy, a w nim wywiad z ministrem Zbigniewem Ziobro. Wywiad, z którego dowiecie się, czym w dalszym ciągu jest niestety Unia Europejska. Dlaczego Unia Europejska w dalszym ciągu atakuje Polskę i dlaczego Unia Europejska, a szczególnie Niemcy i Francja, przyczyniły się do tego, co dzisiaj dzieje się na terytorium Ukrainy. Otóż wojna pokazała bardzo wielu ludziom, jaka jest rzeczywista polityka Niemiec czy Francji. To nie tylko omijanie sankcji, które zostały nałożone na Rosję po ataku w 2014 roku na Ukrainę. I Niemcy, i Francja te sankcje omijali. I nie tylko finansowali zbrojenia Rosjan, ale również bezpośrednio dostarczali sprzęt wojskowy. Dzisiaj Ukraińcy dziwią się, zajmując rosyjski sprzęt, sprzęt agresorów, że są tam elementy po prostu wyprodukowane przez niemieckie firmy. Niemieckie i francuskie firmy w dalszym ciągu pozostają na rosyjskim rynku. Jedna z największych niemieckich firm, czyli E.ON, który dostarcza też ciepło na przykład w Szczecinie czy w Warszawie, ma w dalszym ciągu akcje Gazpromu. Czyli opłacając ogrzewanie w Szczecinie czy w Warszawie i w bardzo, bardzo wielu innych polskich miastach, tak naprawdę płacicie niestety firmie, która swoje dochody transferuje do Niemiec i dzięki temu buduje Nord Stream 2. O tym warto pamiętać, ponieważ samorządy, najczęściej eseldowskie bądź platformiane, które sprzedały elektrociepłownię Niemcom, jakoś o tym nie mówią. Nawet na ostatnim meczu Pogoni Szczecin reklamy Secu, czyli tej firmy, która należy do E.ON-u, właściwie zajmowały dużą część boiska. A warto pamiętać o tym, że to jest tak naprawdę w jakiejś części firma, która buduje z Rosjanami Nord Stream. No to trzeba powtarzać i powtarzać i powtarzać. Minister Ziobro w tym wywiadzie też bardzo mocno rozgranicza funkcjonowanie NATO od funkcjonowania Unii Europejskiej. Mówi wprost, że Putin to jest przestępca, który boi się tylko siły. A siłę może okazać NATO, konkretny sojusz militarny, szczególnie sojusz militarny z armią Stanów Zjednoczonych. Mówiąc wprost, nie możemy dać się w żaden sposób podporządkować Niemcom w ramach Unii Europejskiej. Jeśli chcą budować państwo federalne, Polska musi powiedzieć jasne, klarowne, zdecydowane nie.